Cześć kochani, witajcie na kanale Zrób to sam. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić piękne ozdoby ze szkła na urodziny, na imprezę. Możecie to wykorzystać, kiedy będziecie organizowali kolejną imprezę. Najlepiej, żeby była w lato, ponieważ mamy tutaj właśnie takie rzeczy, które zrobią fajny klimat wieczorem na letniej imprezie i już Wam pokazuję, jak to zrobić. Potrzebujecie jakichś naczyń ze szkła. Ja mam tutaj właśnie do wyboru szklankę i słoik i mam jeszcze kilka tasiemek washi tape oraz nożyczki. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić świeczkę. Jest to stary słoik po dżemie, który umyłam i teraz będę go ozdabiała tasiemką washi tape. Będę wycinała takie małe trójkąciki, z których ułożę wzorek na tym słoiku. I będzie z tego bardzo ładny świecznik na letnią imprezę albo na urodziny. Taki kolorowy gadżet. Wycinam trójkąciki. Mam już dwa. Mam takie chorągiewki, trójkąciki i przyklejam je po prostu u góry na słoiku. Będę to robiła tak, że będzie jeden kolor i potem inny na zmianę, żeby wyglądało to ciekawie. Tutaj mam już przygotowany kolejny, który pójdzie właśnie po tym różowym. Przykleję go na chwilę tutaj u góry. Teraz wytnę dwa trójkąciki różowe i będę je tak przyklejać właśnie na zmianę. Wycinamy na ukos, raz w jednym kierunku, raz w drugim. I właśnie wychodzą nam takie trójkąciki. Drugi jest już gotowy. I tak oklejam cały słoik naokoło. Teraz sobie wezmę jeszcze zielony. Ta tasiemka jest trochę węższa, więc chorągiewka czy ten trójkącik będzie trochę mniejszy. Już prawie skończyłam. Tutaj został mi jeszcze jeden trójkącik. Zrobiłam sobie na zmianę zielony, żółty, różowy. Tutaj mam dwa zielone obok siebie, więc jeszcze muszę je rozdzielić jednym różowym trójkącikiem. Wygląda bardzo dobrze. Widzicie, to jest tak mało z tym roboty, a wygląda bardzo ładnie. I tutaj u góry okleję jeszcze słoik naokoło jednym kolorem tasiemki washi tape. Robię po prostu taki pasek wokół. Staram się, żeby mi to wyszło równo. Na szczęście mogę to zawsze poprawić, ponieważ to jest tylko taśma.
Staram się, żeby to wyszło prosto. I teraz wsadzamy naszą świeczkę i nasz świecznik gotowy. I to samo oczywiście możemy zrobić ze szklankami, a tak samo ze stołem. Możemy postawić taką ozdobę właśnie na naszej imprezie. Wygląda to bardzo ładnie, bardzo praktycznie i jest to też bardzo praktyczne, ponieważ kiedy okleimy każdą szklankę paskiem w innym kolorze, to wtedy każde dziecko wie, która szklanka jest czyja, a dodatkowo możemy na każdej szklance napisać imię. Jeżeli mamy tylko jedną tasiemkę, to właśnie możemy okleić każdą szklankę tą samą tasiemką i napisać na niej imię dziecka. To jest właśnie bardzo praktyczne na urodziny dziecięce. Bardzo mi się podoba kombinacja tych wszystkich kolorów. Są to takie bardziej spokojne wersje tasiemek washi tape. Jeżeli macie ochotę, to powtórzcie ten pomysł w domu na kolejnej, następnej imprezie, którą będziecie organizować. Napiszcie mi, czy widzieliście już takie coś. Jeżeli tak, jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie mi kciuki w górę, napiszcie mi komentarze, co o tym sądzicie, czy próbowaliście robić takie coś w domu. Subskrybujcie nasz kanał, żebyście byli zawsze na bieżąco. Oczywiście subskrypcja jest darmowa. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Zawsze na Was czekamy i cieszymy się, kiedy je oglądacie. Do zobaczenia. Pa!